Zanim przejdziemy do głównej części materiału, chcielibyśmy Wam złożyć życzenia, ponieważ już nadchodzą święta Bożego Narodzenia 2021 i my Wam życzymy zdrowych, wesołych świąt.
Spędzonych w rodzinnym gronie, dużo zdrówka dla wszystkich kierowców, ile wyjazdów, tyle powrotów. Szczęścia, słuchajcie, żeby spełniły Wam się wszystkie marzenia i żebyście te święta spędzili w rodzinnym gronie i w miłej atmosferze.
I wesołych świąt.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! No, piąteczka. Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Adrian Trucker Paker, mister Transportu. <laughs> Widzicie, kaska, mizeleczka, pełna kulturka. A ja właśnie przyjechałem na ten, znaczy no przyjechałem już dawno, przyjechałem na swój drugi załadunek. Bo jak pamiętacie wcześniejszego vloga, no to tak, pierw zrobiłem tylko jedno miejsce załadunku, no bo zabrakło czasu pracy, ja tam na chatę nie zjechał i w ogóle bym się nie zdążył załadować, zresztą tak czy siak. No więc dzisiaj przyjechałem sobie z samego rana, wystartowałem, no to troszeczkę się zeszło, no bo długo czekałem, żeby wjechać, ale tu wózkowy naprawdę z mega kumaty gościu i uwierzcie, że on tam 15 minut mnie doładuje do pełnego, tam maksymalnie 20 i ciśniemy dalej. A dzisiaj troszeczkę roboty do zrobienia i dlatego jak wam pokazuję te vlogi, dlaczego nagrałem te vlogi, no. I dlatego ja w tych vlogach wam właśnie chcę pokazać, że ja nie mam takiej roboty, jak niektórzy sobie wyobrażają, a bo ty masz czas na trening, bo ty masz czas na jedzenie, ty masz czas na dietę, bo ty pewnie o ten 300 km leżing, plażing, no oczywiście są takie roboty. Są takie roboty, pamiętam, że mój kolega jak zaczął jeździć, no to kuźwa mać miał takie roboty 300-400 km dziennie, ma jak 500 zrobił, no to było coś. Przeważnie miał jeden rozładunek, jeden załadunek i mówił, że nie ma czasu kiedy trenować, no nie? Jak to widzicie, w piąteczek zrobiłem 700, tam nie wiem, 40 wyszło kilometrów i to, i tu niektórzy się pytają, jak to jest, że ty po Polsce robisz takie kilometry? Ja jeżdżę poza granicę i ciężko mam takie kilometry zrobić, a ty po Polsce robisz. I do mnie jeszcze napisał kolega, oczywiście w pozytywny sposób napisał, jak ty to robisz, bo ja na zagranicy robię 700 ponad kilometrów i jeszcze nocą i tacho na maksa wyjeżdżam, więc nie wiem jak to jest, żeby nocą 700 zrobić kilometrów, 700 z groszem i ty tacho na maksa wyjechać, to chyba ty jedziesz kolego 65 na godzinę całą drogę, czy 70 i oszczędności robisz dla szefa. <laughs> No, tak bym to ujął, no bo jak na ucięciu dybasz kuźwa, oczywiście tam gdzie można, tak? Bo oczywiście jak kuźwa, wiesz, ogarniasz robotę dobrze, no to wydaje mi się, gdzie te kilometry zrobi, no ale po polskich drogach. Bo to się niektórzy dziwią, a bo masz dużo rozładunków, załadunków i to wszystko jeszcze ogarniasz. No spokojnie, jak widzicie, dla chcącego nic trudnego, no nie? Ja zrobiłem już 50 km i teraz ile mam kilometrów? Pokażę wam licznika. Dodajcie do tego sobie 50 km, bo tyle właśnie od domu zrobiłem. I do tego sobie dopiszcie jeszcze plus 50 km, ponieważ 50 w domu zrobiłem, dokładnie 51. No i co? I czekam jak załadujemy, idziemy dalej. Zobaczymy dzisiaj kilometrów wpadnie, bo dzisiaj ma być robota taka, na pewno jechać do Legnicy i później zobaczymy gdzie dalej, no nie? Później zobaczymy gdzie dalej. Coś słyszałem, że mamy jechać na Szczecin? Za Szczecin? Ale po drodze trzeba jeszcze rozładować, no nie? Dwa punkty do rozładunku, ale to zobaczymy, ogarniemy. Jak się dojedzie, to się dojedzie, no ale chcę wam pokazać, że po Polsce też się da zrobić dobre kilometry, bo jak jeden mi napisał, Że jak 500 się zrobi kilometrów po Polsce, to jest wszystko, mówi, więcej się nie da, no nie? Nie wiem. 500 to tak na lajcie mi się wydaje, no nie? Dobra, to co? Idę ogarnąć naczepę i pędzimy dalej w Polskę. No i śmigamy, no ale przed nami czerwone światło, więc za daleko jeszcze nie ujedziemy. <laughs> A teraz kierunek Legnica, a później zobaczymy, co tam dostanę do dyspozycji i gdzie dalej mam jechać. Ależ piękna zima, no nie? Zobacz, jak to fajnie wygląda na tych drzewach. Super klimacik mamy. Przyjechałem na firmę, założyłem standardowy garnitur kierowcy i słuchajcie, idziemy tam wszystko to ogarniać. Widzicie, tu pięknie sobie stanąłem, no. Ogarniamy, później sobie krótką pauzę zrobimy i ciśniemy. No i cyken, myken, pyken, dojechałem już do miejsca właśnie rozładunku, troszeczkę to się powyginałem, bo tu ciasnawo i na prawo lusterko cofałem, ale cofnąłem, bez żadnego problemu, dało się radę. I słuchajcie, chłopaki właśnie ściągają towar. Bardzo w porządku, bardzo w porządku. Tak szczerze to ja przyjechałem, nie wiem, chyba za 15 czy za 20 16, a oni nie pracują do 15, tylko jednak do 16. No ale powiedzieli, że dobra, ściągniemy cię szybko, żebyś tam dalej sobie pojechał. Widzicie, no bardzo w porządku chłopaki, bo niektórzy, ja pamiętam, że w jednej firmie byłem, to pracowali do godziny, wtedy było chyba 19, a ja przyjechałem tam, nie wiem, za 13, 19, nie, oni do 19, oni w 13 minut się nie wyrobią, oni będą przedłużać sobie czasu, a tutaj chłopaki, nie ma problemu, ściągniemy cię i tu jeszcze zajdzie może tak 16, 15, skończy im się właśnie tutaj robotka, więc naprawdę wielkie dzięki dla chłopaków. A ja co? Zrobię sobie jedzonko, zjemy, wypiję kawcie, no i będziemy pędzić dalej na załadunek. Zjemy sobie ogórek kiszony standardowo, tatar 200 gram i ryż. Kurde, petarda posiek, spróbujcie sobie tatar z ryżem. Wiecie, jak smakuje? Dobrze? To smacznego. I śmiganko przed siebie. Zobaczymy, gdzie nas to wszystko poniesie. Tylko pareczka. A gdzie mordeczko kierunkowskaz, no? No chyba zapodziało mu się, dobra. Ciśniemy lewy. Troszeczkę nam się droga korkuje, tam przed rondem, ale wiadomo dlaczego, jest godzina 17, więc nie ma co się spodziewać o tej godzinie. Szczecin, Gdańsk, Świnoujście, w prawo! Gdzie w te rejony mnie teraz wywiało, w te rejony właśnie. <laughs> No i pomału dojeżdżamy do załadunku. Przyjechałem na firmę i tak sobie grzecznie czekam. Ochroniarz powiedział mi tak, jak pan podjedzie tutaj, to niech pan siedzi w aucie i pan nie wychodzi. Tak siedzę już kilka minut, nie wiem, z 8 minut, 7 minut. Chłopaki tu jeżdżą wózkami, ale nikt nie podjeżdża, nikt do mnie nie mówi, żadnych aut nie ma, stoi tylko tu sam i nic, cisza. <laughs> No ciekawe, zaraz może czegoś tutaj dowiem ciekawego i będziemy działać. Nikt do niej nie podchodzi, a ja mam prawo nie wychodzić z auta, tylko czekać w kabinie. No dobra, to czekamy dalej. Specjalnie maryneczkę już założyłem.
I pauza wjeżdża! Stoimy właśnie tutaj w krzakach, można powiedzieć, bo na firmie nie pozwalają się pauzować. A więc tu jak widzicie, stoję sobie w polu. Bez toaletki, bez wody. Czy wodę mam w butelkach, no nie, no to tam damy sobie radę. No i tutaj właśnie jest moja miejscówa. Tu jest błoto, ale spokojnie. To wszystko do ogarnięcia, moi drodzy. Wszystko jest do ogarnięcia. Idziemy jeść i później idziemy pobiegać. To jest, ale deszcz nie pada, więc pobiegam sobie dzisiaj tutaj. O, widzicie? Mam fajny teren do biegania. A teraz czas na posiłek. Zjemy sobie, pójdziemy pobiegać i później kolecyjka wiedzie. Widzicie, daje się radę w transporcie, daje się radę wszystko ogarniać. Tylko podstawa, trzeba chcieć i działać, no nie? A jakie dzisiaj kilometry wpadły? No to sobie przeliczcie, no nie? Macie pierwszy licznik, drugi licznik i do tego dodacie plus 50 km, bo na początku po prostu tak z domu wyjeżdżałem, nie nagrałem licznika i wam tego nie przedstawiłem, bo myślałem, że a nie będę cisnął vloga, a później mówię, a jednak wam pocisnę z tym vlogiem, no sobie pociśniemy z takim dniem i jak zobaczycie, no kilometry też się robi grube po Polsce. I jest czas na dietę, jest czas na trening, właśnie dużo osób narzeka, tak? I teraz takie małe wyjaśnienie dla tych, którzy mnie oczerniają nieraz, a bo ty masz pewnie robotę lightową, robisz po 300-400 km dziennie, jakbyś robił tyle co ja, 500-600, to nie miałbyś czasu na nic i takie wiadomości też otrzymuję, no nie? Więc dlatego po to takie vlogi nagrywam, żebyście zobaczyli, że ja nie leżę. Ja też pracuję, raz wpadnie, wiadomo, ponad 500 km, zależy z ładunków, załadunków, raz wpadnie 600, raz wpadnie tak jak dzisiaj ponad 700, no tak się robi coś około 600 km, 500, 600, 700, no tak zależy, wiadomo, od trasy, gdzie mnie puszczą i gdzie mnie przytrzymają, czy czas pracy pozwoli trochę pognać tych kilometrów, no nie, ale dzisiaj się robota fajnie ułożyła i szczerze wam powiem, że tutaj z Legnicy do Szczecina, nawet za Szczecin się naprawdę super jedzie. Dwa pasy, można sobie fajnie ciąć, kuźwa, naprawdę jest bajeczka, bajeczka, tak to można popracować. I uwierzcie, że po Polsce, po polskich drogach, po Polsce się naprawdę teraz coraz lepiej jeździ. Tak, koledzy mi piszą z zagranicy, ta, ja na zagranicy nie zrobię za bardzo tyle kilometrów, albo na strzała zrobię, a po Polsce nie ma szans. Zobaczcie, kurde, w Polsce naprawdę są już te drogi. Nie jest tak jak kiedyś, kurde, że co chwilę wjechałem się jeździło i tak dalej, tylko są już obwodnice miast, są dwupasmówki. No to jest bajka, no jak z domu wystartowałem, to widzicie, tylko do Łodzi zajechałem na załadunek i cały czas dwa pasy miałem. Do Legnicy i z Legnicy tutaj tak cały czas praktycznie dwa pasy, no nie? No to te kilometry na lajcie idzie zrobić, naprawdę idzie zrobić na lajcie, no nie? <laughs> Jak widzicie, dobra, to się biorę za bieganko i startujemy kolejnego dnia. Widzicie, jeszcze jest ciemno. Tak to wygląda, ale parking wam powiem całkiem spoko. <laughs> Dało się radę. Tu w lewo i ino się dobić tylko do obwodnicy, autostradki, czy tam drogi ekspresowej.
A tymczasem korek na A4, widzicie? Kurde weluś, no nie? Ta autostrada A4. Uwierzcie, że naprawdę jest mega różnica między drogą S3, jak sobie pędziłem właśnie z Legnicy tam na Szczecin, za Szczecin i wróciłem sobie na spokojnie za dnia. Mały ruch, bezkorkowo, kurde, w jedną stronę, w drugą wróciłem, naprawdę tam jest mały ruch. A tylko wjechałem na A4 i proszę bardzo, bam, stoimy w korku. <laughs> A ja pędzę właśnie w tym momencie na Żywiec, przyjechałem tam za Szczecina, z tego, czekaj, aj zapomniałem, no ja tam, że za Szczecina, że do Legnicy miałem 370, prawie 308 km i teraz pędzę na Żywiec, ponad 300 do zrobienia w jedną stronę, no tak to wygląda. Czyli cały czas ogień na tłoki, dopiero później wieczorem sobie zrobię trening, ale na spokojnie. A tego vloga już będę kończył. Jeśli taki film wam się z 2 dni podobał, no taki ala 2 dni, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach. Ja po prostu chciałem wam pokazać w tym materiale, że ja pracuję. Ja nie to, że mam czas na treningi, na to, na tamto, jak niektórzy sobie myślą. Ja pracuję, zapierdzielam, praktycznie tacho na maksa wyjeżdżam i znajduję czas na trening, znajduję czas na dietę. Jak trzymam dietę, to wiadomo, robię formę kulturystyczną. W 100% się tego trzymałem i jak widzicie, i tą formę szło w tych warunkach zrobić bez wymóweczki, dlatego kierowcy jak na przykład mówią, a bo ty masz pewnie lekką robotę, jeździsz 300 km, 400, masz podkład na vlogu, że nie robię. Wcześniej sobie vlogi też sobie proszę zobaczyć, że ja się nie opierdzielam na robocie, że ja nie tylko se trenuję i se jeżdżę rekreacyjnie, po prostu ja zapierdzielam na robocie i też zapierdzielam na treningach, bez miękkiej gry, cały czas idę do przodu i tego wam też życzę, żebyście nie szukali wymówek, tylko cały czas pozytywnie szli do przodu, po swoje. Wszystkiego dobrego życzę, hej!